Witam bardzo serdecznie, Polskie Młotki, w kolejnym replayu. Tym razem Ardeus grający gwardią, czy Armią Czerwoną i komisarzem, czyli Armią Czerwoną, kontra Lamentujący, grający od jakiś taki, czyli od Tzeentcha.
Glory is loyalty. I trained for this day.
Zwycięzcy turnieju Battlefield Armada dwa. Tzeentch idzie standardowo w Tacticali. Aha, i ma dowódcę zakonu. Tutaj ma wygląd tego Angelosa, to jest po prostu dowódca zakonu, który bardzo ładnie wygląda, taka propos. A Ardeus poszedł w Armię Czerwoną jeszcze bardziej, czyli jeszcze więcej gwardzistów.
Strategic point spotted here.
No ich nigdy nie jest za dużo. Zapom- nie pamiętam, jaki to jest regiment, ale jest czerwony, więc jest Armia Czerwona. Jeszcze jeszcze w zimie, więc nazywamy, ta mapa to jest Stalingrad oficjalnie od teraz. I cóż, to co wyróżnia
Glory is loyalty perfected.
tutaj, no właśnie. To co wyróżnia na razie początek, to to, że Ardeus ma o jeden oddział więcej niż... niż... Kurwa. <laughs> Że Ardeus ma jeden oddział więcej niż Tzeentch, dlatego będziemy łatwiej kontrolować mapę, co zobaczymy w tym replayu nie raz.
I trained for this.
Albo raz. Zależy, jak to interpretować. Oczywiście generatory poszły. O, tutaj w ogóle nie poszło generatorów. Tu tak samo. Surowca ma. A to, hmm, to by tłumaczyło, czemu tak mało ulepszeń miał. Jest zaawansowanej armii. Oczywiście laserki strzelają. No, osiemnaście laserków uzbiło pół życia, zanim dobiegł. Gwardia w formie, jak widać. Ja się wycofuje. No, bo bohater.
Processing the lad's request.
Od to, że gwardii nie są dość wytrzymali. Jak nie walczyć. Ale też chodzi o to, że komisarz to jest bardziej support.
I trained
D P S, ale też też support, taka mieszanina. Gdzie dowódca to jest Force Commander, to jest po prostu właśnie D P S. No i tank w sumie przy okazji.
A power node. Roger.
No, dopiero teraz lepsze pierwsze.
We have the target in hand, sir. Processing the lad's request.
Eee, za osłoną stać zawsze. O, idealnie. Oj, dewastatorzy przychodzą już. No i teraz przewaga gwardii będzie się kurczyć. Choć punktowo idzie dobrze. Oczywiście tutaj gwardziści lecą. I palą mnie heretyckie generatory lamentersów. Bo co innego można by robić. Ale padają szybko. Kolejny. No cóż, to te wszystkie generatory mu padły, czyli czysta rekwizycji, no i tam parę minut zrobienia tych generatorów do tyłu. Za cenę paru gwardzistów niestety. Ja bym ten jeden tu bardziej fokusowany wycofał wcześniej. Drugi tak by zdążył wykończyć. O, tutaj nie jest przyjęty punkt. Tak a propos. Marinci próbują odzyskać inicjatywę w punktach. Czyli E G K nie dostać. No, już dużo stracili punktów, sto dwadzieścia. Gra się dopiero zaczęła.
Advantage is slight.
Tutaj idzie punkt, energię i tutaj idzie dwa punkciki zdobyć. Dobrze. Tutaj lametersi. O, asalci idą. Od strony Tzeentcha.
You know
No, przygotowują się na zbicie punktu.
always ready.
To jest osłona. Tutaj chyba szedł do przodu i chyba ich nie zauważył w takim razie. <laughs> O, dewastatorzy podchodzą już. Punkt zdobyty. Gdzie jest komisarz? O, tu jest.
A power node.
O, tą bramę można rozwalić. Ciekawe. Anyway, ten punkt nadal nie jest zdobyty. To, to, to pewnie będzie potem boleć. No, Ardusowi ekonomicznie się trochę. Choć teraz energię ma dobrze rozwiniętą.
Sir, power node is ready.
pięćdziesiąt dziewięć aż. Ale szkoda, że na początku tyle nie zbierał. Bardziej się szybko, szybko kupowują. To zdobywa punkt. O, scoutów do przodu. O, zobaczyli niebezpieczeństwo, to się wycofać. Zasięg, no. Przerypane. Mhm. Tutaj normalnie coś, co Armia Czerwona no, by nigdy chyba nie, o to nie pomyślała, czyli uciec spod ataku ciężkiej broni.
Upgrade order received. Proceeding.
Trochę, trochę herezja by powiedziała, ale no cóż. Wierzymy, że to jest komisarz, taki młodszy kadet. Po prostu zabrał czapkę od innego komisarza i mówi, że jest ważny.
Have an edge for now.
dwa do jednego, ok. A, ja to powiem, że jak są dwa punkty do jednego, to wróg walczy tak, jakbyś ty miał zero, a ty masz jeden, bo te punkty się jakby zniwelują. Nie to, że jeden będzie powoli tracił, a drugi szybciej, tylko po prostu się to odejmuje. Czyli Ardeos przegrywa tak naprawdę jednym punktem. Dosłownie.
Glory is loyalty.
You know
Tutaj atakuje z prawej flanki. No nie dziwię się, skoro się opancerzył tutaj, to właśnie mógł go przytupić z tej strony. trzydzieści cztery tylko, jajajaj, to bardzo malutko. Jego wojska mają jakieś ulepszenia? Flamery, dobrze. Tutaj niczego.
Strategic point spotted here.
O, kolejni dewastatorzy. Żeby chronić pozycji.
Target in hand, sir.
Choć można byłoby ich tutaj już ustawić, żeby mieli lepsze kąt ostrzału.
Order, sir. Go ahead, sir.
That power node is no more!
O, tier drugi wchodziło Arduusa.
Sir, reporting tech upgrade complete.
O, niewidzialność. Cóż to za sticky akcja będzie? Tak samo tutaj tak nie rozumiem. Marinesi mogliby na spokojnie pójść do przodu bardziej. Przykład ciężką broń tutaj, tutaj miotacza ognia i było idealnie by. Czyli gwardziści mają zero w ogóle. Nie mieliby się zaczął schować za bardzo. Nie byli przez długi czas osłonięcia, to gdyby się mogą zatem, zatem chować. No, przyczajonych skauci. A, tutaj od boku. A tu Devastator jeden, drugi.
That's a strategic point for us, sir.
No, a Scott Time chce to przejąć i to.
A power node. Roger.
Ta... To jest właśnie problem, że jak dasz przeciwnikowi przejąć dwa punkty, to już jest ciężko potem odbić, szczególnie jak się bunkruje. Ale każda frakcja ma dużo pomysłów, jak to odbun- odbunkrować i ten <laughs> punktu nadal trzyma.
Their advantage is
Uuu, Manticora. Czyli, czyli Bazylisk w dwójce, można by powiedzieć. Jak sama, jak można domyślić, jest to potężna artyleria, ale H P ma bardzo małe. Więc mimo, że to jest pojazd, to na piechota go może całkiem dobrze szybko rozwalić. O, tutaj.
Reporting enemy contact.
Anyway, o. Yeah, tak się robi z obkopanymi pozycjami. O, Asalci jakby mieli swojego sierżanta, który, który daje im melta bombę albo meltagany, to jest ulepszenie na drugim tierze, to by bardzo szybko to rozwalili. No ale nie mają, więc przykro mi.
Glory is loyalty.
I ten punkcik odbija. No w sumie nawzajem sobie pozebrali te punkty. O, jeszcze trzy punkty naraz do tyłu.
Czy się wycofał? W sobie chyba żadnego oddziału nie stracił. Dwa asalty, dwóch dewastatorów. Jeden taktyczny, jeden scout. Bardzo pod piechotę armia. Szczególnie, że jeszcze drugiego tieru w ogóle nie ma. On nadal na pierwszym tierze jest. O. Cino z Power Claw. Na znak... Eee, takie nawiązanie to jest do tego komisarza Jarika. Tutaj się wycofał, nie wiem czemu. Jakby to na spokojnie wystarczyło, że to jeden oddział był. O, tego Gwardisa trzydzieści cztery H P odwysłał do tyłu i to by wystarczyło w sumie. A, no może Miskika zrobił, dlatego wszystko poszło. O. No i próbował znowu punkt odbić, ale trochę nie wyszło. Czerwone paski na hełmach.
Cadians are always ready.
Kto wygra, komisarz czy Force Commander? Z, miecz, z mieczem łańcuchowym i Storm Shieldem. Oczywiście, że to komisarz. Armia Czerwona jest najlepsza, zawsze i wszędzie. Nie ma go. A tutaj jeszcze wycelował w tych, ale dalej ucieczkę. No i bardzo dobrze. Oczywiście pozycję trochę, to są tylko Flamer i jeszcze jeden Devastator to stoi z tyłu i nie wiadomo co robi. Może patrzy, jak zbudować kolejne generatory. No, ma swoje rzeczy. Jest tutaj jakiś ciężki bolter. Mhm, taki ciężki bolter na pojeździe zaznaczony. O, znowu punkt ukradli. Tutaj chcieli to zniszczyć, ale zdecydowali się bardziej pomóc tutaj. No, oj, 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 wszystko umrze. Miotacze ognia nie są litościwe, tak samo jak oddział tych. No, Chimera przyszła. O, komisarz za bardzo tankować nie może, ale ma wsparcie ognia duże, więc nie wygląda się. Tutaj umarli wszyscy. Manticora padła. I tutaj niestety chyba był jakiś albo mini lag, albo to już nie miało znaczenia w sumie, bo i tak miałem za mało życia, żeby to przeżyć. No oczywiście bagnety w ruch poszły. No i wiadomo, jak to się skończyło. No niestety to już jest ciężka sytuacja dla Adyadusa. Powiem tak, gdyby Gwardia miała coś na wzór Dreadnoughta, to by tutaj mogła wysłać i bardzo łatwo to wszystko przepędzić. Jak mówię, ona drugiego, Siege'a drugiego tieru nie zaczął, nie? Nadal jest to pierwszym. Więc też jeszcze nie ma żadnej kontry na jakieś większe pojazdy, dlatego tą Chimerę będzie pół godziny zabijał. Mimo że to jest transportowiec lekki.
Czyli ma w sumie surowce i to dużo, ale chyba już się poddał. No, w sumie dużo do tyłu, choć widziałem już grydzie. Była taka przewaga punktowa, a koleś i tak wychodzi na prowadzenie, no. Adyaedus by musiał e, ciężką broń swoją własną wyciągnąć, żeby kontrolować właśnie Marinesów.
Power node's been targeted. Generator coming up.
Choć wtedy tutaj ten w tą stronę atakował, jakby tutaj ich rozłożył, to Marinesi by się musieli jeszcze znowu wycofać. Troszeczkę mikro i by coś z tego było. Jeszcze, jeszcze Guardian ma w ogóle parę fajnych zabaw, jak na przykład Katahanie i tak dalej, więc...
Generator coming up.
No już właśnie ulepszyć Guardianów na przykład, żeby mieli broń plazmową, jak się nie mogą być w drugim tierze.
So the generator is online. Now we've got a chance. Won't be long, sir.
A, to już będzie koniec. Mhm. Ale może by coś z tego było, znaczy nie, Tożówki, Meret. Nie, nie byłoby z tego, ale no, brakowało właśnie dużo ciężkiej sportu.
So the generator is online.
To jest coś, co zauważyłem, jak grałem z Inquisitorem, miałem ten sam błąd, że potrzeba Heavy Weapons Teamu, bo to bardzo dobra jednostka, która nie jest droga w rekwizycie, tylko trochę energii kosztuje. Ale totally worth it. No, to trzeba powiedzieć, że to jest, nie wiem, któraś tam więcej niż dziesięć gier ci panowie nie mieli na multiplayerze, więc nie ma co tam wymagać nie wiadomo jakiego poziomu. Takim, tak czy siak, dziękuję za obejrzenie tego filmiku i zapraszam na kolejne gierki, bo na przykład wczoraj była taka fajna sytuacja, że była normalnie aż sześciu i nawalali się każdy z każdym, na przykład na F F A. To też było ciekawe. I to na mapie, która nazywa się Oblężenie Vraks. To już brzmi ciekawe, nieprawdaż? No więc drogi widzu, lub może jak mi widzko, zapraszam na kolejne odcinki i na patrzenie w tą głęboką dziurę. Do widzenia.